Dzień doberek, dzień doberek, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja już, słuchajcie, się nie mogę doczekać, bo została połowa listopada i jest grudzień! Aż uderzyłam w szybę <laughs> z tej okazji. Słuchajcie, a dzisiaj zabieram Was na zakupy, bo ostatnio dowiedzieliście się, kto wygrał w moim konkursie na najbardziej aktywną osobę na YouTubie. No i właśnie dla Ciebie jadę teraz na zakupy, żeby skompletować paczuszkę, pokupować fajne rzeczy. Mam nadzieję, że uda mi się, bo słuchajcie, jak byłam w zeszły weekend na takich zakupach, to sporo rzeczy świątecznych, w ogóle świątecznych, dokładnie, świątecznych nie ma już, a był początek listopada. Czy to są jakieś jaja? <laughs> Normalnie wariactwo, normalnie wariactwo. A ja, wiecie, ja zazwyczaj kupuję na początku grudnia, czasami już kompletuję jakieś takie rzeczy do domu, czy jakieś ubranka takie świąteczne w listopadzie. No ale żeby, słuchajcie, nawet nie w połowie listopada już sporo rzeczy nie było. Nienormalne, nienormalne. Jeszcze muszę jedną paczkę odebrać po drodze, zrobić zakupy spożywcze, bo dzisiaj, słuchajcie, przyjeżdża do mnie dziewczyna, z którą studiowałyśmy i my utrzymywałyśmy kontakt po tych studiach, spotykałyśmy się, ale wiadomo, teraz już każda z nas ma rodzinę swoją, swoje sprawy, więc widujemy się rzadziej, też dalej od siebie mieszkamy, ale dzisiaj do nas wpadną, także bardzo się cieszę, nie widziałyśmy się już ponad rok, także to w ogóle jest masakra, masakra, musimy nadrobić zaległości.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
No powiem Wam, całkiem spory wybór bombek, ale jakie ozdoby, spójrzcie tylko na to, to mi się bardzo spodobało, taka choineczka do zawieszenia i takie przepiękne laski na takim sznureczku i też całkiem niezła cena, 14 zł. A tutaj, jak myślicie, co mi wpadło w oko? O, tak, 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 ten ciastek jest cudowny i całkiem spory. W sumie nie zerknęłam na cenę, ale jest on przeuroczy, na przykład tak do pokoju dzieci. A te laseczki z kolei, nie wiem, czy pamiętacie, czy jesteście ze mną od zeszłego roku, to te laseczki podobne miałam w zeszłym roku na właśnie ogródku, tylko mniejsze. No i ten dziadek też mi wpadł w oko, nie powiem, że nie, no jest przepiękny. No i domki, domki, ja poluję na domki, ale jakoś tak żaden mi się jeszcze nie rzucił szczególnie w oczy. Tu jest spory wybór, wtedy nie powiem, że nie. O, ten mi się spodobał najbardziej. On jest na baterię, można zaświecić, ale zobaczymy, jak mi się to w tym roku uda przy dzieciakach. Dla dzieciaków jest taka chata z piernika do zrobienia, słuchajcie. Fajna cena, 14 zł. I można stworzyć samemu taką chatkę z pierniczka. Wezmę Kubusiowi.
No i Sinsay. Sinsay to mnie tak zaskoczył w tym roku. Takie są przepiękne świeczniki, domki. Właśnie ten, który teraz wzięłam, jeszcze jest taki czerwony, który widzicie. Do tego takie urocze talerze. Ja mam z zeszłego roku laskę, a tu jest w kształcie cukierasa. No po prostu bomba. Duży wybór świeczek, przeróżnych, kule ze śniegiem, widzicie, takie mikołajowe. A tutaj z kolei taki bardziej klimat czarno-leśny, tak bym powiedziała. I to mi się też bardzo spodobało. No i chyba to ze sobą zabiorę. No nad tym też się zastanawiam, powiem Wam, bo to jest tak urocze dla dzieci, tak do ozdoby. No i mega duży wybór kubków. Więc tutaj naprawdę sporo pięknych Mikołai, misiów polarnych, bałwanki, no cudo.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Mam już wszystko do naszej paczuszki konkursowej. Fajny? To nie Mikołaj, to dziadek taki do orzechów. Ale nie będę Wam wszystkiego pokazywać. No, żeby ta osoba, bo ja nie wiem, czy w jakim czasie to dojdzie, może tak, a dzisiaj to na pewno będę wysyłać, a nie wiem, kiedy zmontuję i dodam, więc może być tak, że dodam to szybciej niż ta osoba dostanie tą paczkę. Także chciałabym, żeby miał chociaż, miał w sumie, no bo już tutaj już wiecie, kto to jest, choć troszkę takiej niespodzianki. Także taka paczuszka zimowo-świąteczna, ale mogę Wam pokazać, jakie piękne pudełko udało mi się znaleźć.
A robimy to, a robimy to.
Spójrzcie.
Dobra, robimy to.
Zrobimy ten samolocik. Dobre. I takie pudełeczko to zapakujemy, ale no wiecie, jak to kurierzy, no ja to muszę jednak zabezpieczyć. A że mamy tutaj kubeczek, no to muszę to jakoś zabezpieczyć folię, żeby się z tym nic nie stało.
Numer.
Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch as the kids walk away.
Ale za nisko poleciał samolot.
Tak wysoko ten twój samolot lata? Misiaczku?
Let's live
Tak?
Bo patrz, on leci, bo nie uważa na innych.
down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to like away.
Wow! Pięknie, elegancko, idealnie mi się to wszystko zmieściło, a to dlatego, słuchajcie, że wszystko kupiłam w jednym sklepie, łącznie z tym pudełkiem.
I just don't wanna care.
Jak wybierałam produkty, to po prostu od razu sobie
Can you be here?
No bien.
mierzyłam, żeby mi się tak idealnie zmieściło.
Alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Wróciłam, słuchajcie, i zrobiłam sobie ostatnią już, myślę, w tym sezonie kawkę z syropem Pumpkin Spice, bo po pierwsze skończył mi się <laughs> już ten syrop i ten, który dostałam na urodzinki, wykorzystałam go, bo to takie małe buteleczki, więc wiecie, na kilka kaw. Ten, który robiła mi sąsiadka, ten swojski, też mi się już skończył, także no myślę, że to już nie ma sensu, żeby teraz robić kolejny, no bo już niedługo grudzień, także będą już te zimowe syropki, gorąca czekolada, tak Kubusiu? Będzie gorąca czekolada? Tak? No chyba kupimy, co? Trzeba kupić czekoladę, pianki. Mi to się marzy, wiecie co? Takie stoisko z gorącą czekoladą. Czekajcie, położę na chwilkę. Może mi się nie
Czekolada jest nabita na
A pamiętasz, Kubusiu, tą piosenkę? Czekolada, by ją pić, czekolada, by ją pić, wciąż gorąca musi być, wciąż gorąca musi być. My w zeszłym roku chyba nie oglądaliśmy Polarnego Ekspresu, Kubuś. 2 lata temu. I troszkę się bałeś, bo to wiecie, no jest troszkę taka jednak straszna bajka, ale myślę, że w tym roku już jesteś na tyle duży, że sobie zobaczymy. Co ty na to? Ekspres Polarny? To jest taka piękna bajka, takie piękne sceny, na pewno znacie, na pewno widzieliście.
A to są roboty?
To nie roboty. A, bo też pamiętasz tą bajkę, na której teraz byliśmy, roboty. No, ale to nie, to jest Ekspres Polarny. Jadą, Kubusiu, pociągiem do Świętego Mikołaja. Taka bajka fajna. Może już jej nie pamiętasz, bo byłeś mały, ale w tym roku musimy ją zobaczyć, dobra? Piąteczka? Yeah.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking.
Dzień dobry, dzień dobry! Jest już u nas Kasia z mężukiem. Także są goście już u nas, już trochę czasu. Co?
No rok się nie widziałyśmy, tak?
No właśnie już to mówiłam, wiesz, już tutaj nagrywam taki wstęp i właśnie mówiłam, że kurczę, że się już dawno nie widziałyśmy, że już ponad rok w sumie, bo to były jakieś, nie wiem czy wakacje, czy to był wrzesień, jakoś, kurczę, lipiec.
Aha. Lipiec.
Aha, o Jezu.
Wtedy po weselu, no.
No to już z półtorej roku prawie, że.
Dokładnie, było super, tak. I wyście się pluskali z Kubusiem, było fajnie, a tak to znowu zleciało.
Było coś tak, było ciepło, ale to było chyba wrzesień.
Kurczę, a Kasia mówi, że lipiec. Dobra, już nieważne.
Nie, mi się wydaje, że było wtedy zaskakująco ciepło.
I pamiętasz ciocię? Bo Kubuś na początku mówi, że tak średnio, bo już minął jednak ponad rok.
Ciocia nie uniesie dwójki.
Wiesz?
<laughs> O nie, a Kuba już jest ciężki jednak. Czy ty musisz na każdym moim filmiku boksować? Co ty robisz?
A co mam innego robić, no?
Słuchajcie, ale mężuś tutaj robi pyszności. Pysz będzie pycha. No to jest zawsze ekstra. Już zamarynował kurczaka.
No to tam możesz pokazać chlebki już.
Poczekaj, już zamarynowałeś kurczaka, powiem. I będzie indyjskie pyszne, no z gotowym sosem, ale Zbyszek tam, słuchajcie, dodaje, zawsze robi po swojemu. Co dodajesz? Jogurt grecki, cebulkę.
Dobra, jogurtu greckiego nie daję.
Powiedz ty. Nie dajesz jogurtu greckiego.
Są lodówce jeszcze daję.
To po co ten jogurt grecki ci był? Do chlebków!
Weź już, bądź normalna na tych filmikach, a nie...
Tak? Jak wyrosły!
Dobra, idę, idę.
Ale fajne pupusie. Ej, ale to nie jest za suche już?
Dobra, biorę. Co?
Nie jest za suche już?
No daj.
<laughs> Dobra, rób mężu mup. Rób mężu rób.
I wish we were bold to just fly away.
O Jezu, o Jezu. Kasia już tutaj ma instynkty macierzyńskie <laughs> przy Libusi. O Jezu, bo była taka malutka, nie? W zeszłym roku taka pyzunia, jeszcze te zdjęcia przy wodzie robiliśmy, nie? To była taka malutka, grubiutka, już troszkę wyrosła. O, u wuja jest. Tak, ale taka troszkę na dystans u tego wujka. <laughs> Trochę na dystans. A Kasia właśnie mówi, że wchodzi do kin Vaiana dwójeczka, a to jest jedna z fajniejszych bajek. Nie wiem, czy oglądaliście. Jak się nazywa? Encanto, moje magiczne Encanto.
Tak, oglądaliśmy, oczywiście.
Widzieliście? To jest też piękne, nie?
Wszystko my widzieli to takie.
To jest też... Macie Disneya? Czy nie?
Mamy.
Czy w kinie byliście?
Nie no, na liceum my widzieli.
Na Disneyu. No, my byliśmy wtedy w kinie, a ja byłam z Kubusiem, chyba z Kubusiem i z Leną, właśnie z kuzynką od Zbyszka.
No to też inaczej i z dzieckiem, a inaczej jak to dwa stare konie się wybiorą, no nie?
Tak. Ale no to co, to fajnie też.
Niby tak, ale...
Bajki niektóre są przecież, to są piękne bajki.
Wujek dał czekoladkę, tak?
O, właśnie przed chwilą drama o telefon. <laughs> Ale wujek, chcesz czekoladkę? A Liwcie już nie powiem, bo po złości mi tutaj, słuchajcie, robi tak bam, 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 ciach, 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 a że te wrzosy już są takie suche, no to opada mi. I tak po złości zrobiła mi. No. A tu już, och, ciocia, tak ciocia przytuli, wujek da czekoladkę. <laughs> I jest spoko.
Tak, tak, już ci daję, kochanie. Bo tam to było no, mistrzostwo świata.
Tak, właśnie Zbyszek opowiada, że jak byliśmy w Opolu, dokładnie to było wybitne. A teraz, słuchajcie, mamy gości i powiedział, że tak chlebki nie takie, czy ja się zaśmiałam, że były suche, a jednak faktycznie za suche.
A były suche i głupotę zrobiłem i tyle.
Więc kurczę, za długo przytrzymał Zbyszek.
Za długo przytrzymałem, a miałem trochę za ciepło w piekarniku.
Za ciepło było w piekarniku, za długo przytrzymał. Nie, ja myślę, a tutaj co z kolei Liwcia sypła kolendrą tak dużo, że przesada. <laughs> Także miał się Zbyszek popisać przed wami, ale nie bardzo.
No to są takie
Ale słuchajcie, ja myślę, że i w dalszym ciągu będzie ok. Słuchajcie, siadajcie i smacznego. A my już oficjalnie zaczęliśmy oglądanie filmów zimowych, świątecznych i włączyłam Święty Mikołaj na Disneyu. Tą pierwszą część widziałam, że są trzy, także może zrobimy sobie taki maraton, jutro drugą, jak się Kubusiowi oczywiście spodoba. Ale ozdób jeszcze świątecznych nie mam, bo jak widzicie tutaj obok telewizorka jeszcze <laughs> takie ozdoby jesienne. Ale myślę, że tak one zostaną z nami do końca listopada, a dopiero od września na Vlogmas zaczniemy sobie już tak dekorować zimowo, świątecznie.
Be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.